dwudziestego siódmego marca po godzinie trzynastej oficer dyżurny Komisariatu Policji w Bielawie odebrał zgłoszenie, że nieopodal ronda Miast Partnerskich przy ulicy Sikorskiego doszło do zapalenia się samochodu osobowego. Na miejsce skierowano funkcjonariuszy, którzy zastali unieruchomiony pojazd marki Fiat Panda oraz grupę osób, która wskazała im dwóch oddalających się mężczyzn. Zatrzymani okazali się mieszkańcami ościennych powiatów. Wstępnie zaprzeczali, jakoby którykolwiek z nich kierował powyższym pojazdem. Dzięki świadkom, jak też zapisom monitoringu, ustalono trzydziestotrzyletniego kierującego, który jak się okazało był nietrzeźwy, miał jeden i siedem dziesiątych promila alkoholu w organizmie, oraz dwudziestosześcioletniego pasażera, także znajdującego się w stanie po użyciu alkoholu, w organizmie miał około pół promila. W trakcie czynności wyszło na jaw, że chwilę wcześniej w Ostroszowicach kierujący pandą, wykonujący nieprawidłowo manewr wymijania, doprowadził do zderzenia z pojazdem marki Volkswagen Touareg, którym podróżował czterdziestojednolatek wraz z rodziną, a następnie odjechał. W trakcie całego zdarzenia na szczęście nikt nie odniósł obrażeń. Czynności procesowe prowadzą funkcjonariusze z Komisariatu Policji w Bielawie.